Kurs cudów. Ćwiczenia dla studentów. Lekcja 66. Moje szczęście i moja funkcja są jednym. Z pewnością zauważyłeś nacisk, jaki we wszystkich naszych ostatnich lekcjach kładziony jest na powiązanie między spełnianiem Twej funkcji a osiągnięciem szczęścia. Jest tak dlatego, że naprawdę nie widzisz tego powiązania. Istnieje jednak między nimi coś więcej niż tylko powiązanie. One są takie same. Ich formy są różne, lecz ich treść jest zupełnie taka sama. Ego toczy nieustanną walkę z Duchem Świętym w fundamentalnej kwestii, która jest Twoją funkcją. Toczy również nieustanną walkę z Duchem Świętym o to, co jest Twoim szczęściem. Nie jest to walka dwustronna. Ego atakuje, a Duch Święty nie reaguje. On wie, co jest Twoją funkcją. On wie, że ona jest Twoim szczęściem. Dziś spróbujemy wyjść poza tę całkowicie nic nieznaczącą walkę i dotrzeć do prawdy o Twojej funkcji. Nie będziemy się angażować w bezsensowne sprzeczki o to, czym ona jest. Nie będziemy beznadziejnie wikłać się w definiowanie szczęścia i określanie środków do jego osiągnięcia. Nie będziemy folgować ego, słuchając jego ataków na prawdę. Będziemy po prostu radzi, że możemy się dowiedzieć, co jest prawdą. Nasze dzisiejsze, dłuższe ćwiczenie ma za cel przyjęcie przez Ciebie faktu, że nie tylko istnieje jak najbardziej rzeczywiste powiązanie między funkcją daną Ci przez Boga a Twoim szczęściem, lecz że są one faktycznie identyczne. Bóg daje Ci jedynie szczęście. Z tego też powodu funkcja, jaką Ci dał, musi być szczęściem, nawet jeżeli pozornie jest czymś innym. Dzisiejsze ćwiczenia to próba wyjścia poza te różnice w pozorach i rozpoznania wspólnej treści tam, gdzie ona naprawdę istnieje. Rozpocznij okres ćwiczeń trwający od 10 do 15 minut od powtórzenia tych oto myśli. Bóg daje mi jedynie szczęście. On dał mi moją funkcję. Moja funkcja musi więc być szczęściem. Spróbuj ujrzeć logikę w tej sekwencji, nawet jeżeli nie przyjmujesz jeszcze tej konkluzji. Jedynie wtedy, gdy dwie pierwsze myśli są błędne, konkluzja mogłaby być fałszywa.
Ćwicząc, pomyślmy więc przez jakiś czas o tych przesłankach. Pierwszą przesłanką jest to, że Bóg daje ci jedynie szczęście. To mogłoby być oczywiście fałszywe, lecz aby takie było, konieczne jest zdefiniowanie Boga jako czegoś, czym On nie jest. Miłość nie może dawać zła, a co nie jest szczęściem, jest złem. Bóg nie może dawać czegoś, czego On nie ma i nie może mieć tego, czym sam nie jest. Jeżeli Bóg nie daje ci jedynie szczęścia, musi być złem. I właśnie w tę jego definicję wierzysz, jeżeli nie przyjmujesz pierwszej przesłanki. Drugą przesłanką jest to, że Bóg dał ci twoją funkcję. Widzieliśmy już, że twój umysł ma jedynie dwie części. Jedna rządzona jest przez ego i składa się ze złudzeń, druga to przybytek Ducha Świętego, w którym przebywa prawda. Prócz tych nie ma innych przewodników, spośród których można by wybierać. Nie ma też innych możliwych następstw wynikających z twego wyboru, prócz lęku zawsze zrodzonego z ego i miłości, którą Duch Święty zawsze ofiarowuje po to, aby go zastąpiła. Musi zatem być tak, że Bóg ustanawia twoją funkcję poprzez swój głos lub wytwarza ją ego, które ty wytworzyłeś po to, aby go zastąpić. Która jest prawdziwa? Jeżeli to nie Bóg dał ci twoją funkcję, musi być ona darem ego. Czy ego rzeczywiście ma jakieś dary do dawania, samo będąc złudzeniem i ofiarowując jedynie złudzenie darów? Pomyśl dziś o tym podczas dłuższego ćwiczenia. Pomyśl też o licznych formach, jakie złudzenie twej funkcji przybrało w twym umyśle i licznych sposobach, na jakie usiłowałeś odnaleźć zbawienie pod przewodnictwem ego. Czy je odnalazłeś? Czy byłeś szczęśliwy? Czy przyniosły ci pokój? Dziś potrzebujemy wielkiej szczerości. Przypomnij sobie obiektywnie te następstwa i zastanów się również, czy kiedykolwiek rozsądne było spodziewanie się szczęścia po czymś, co ego zaproponowało. To jednak ego stanowi jedyną alternatywę dla głosu Ducha Świętego. Albo będziesz dawał posłuch szaleństwu, albo słyszał prawdę. Postaraj się dokonać tego wyboru, myśląc o przesłankach, na których opiera się nasza konkluzja. Tę konkluzję możemy dzielić, lecz żadnej innej nie. Sam Bóg bowiem podziela ją z nami. Dzisiejsza myśl przewodnia to kolejny gigantyczny krok w kierunku postrzegania tego, co jest takie samo, jako takiego samego, a tego, co jest różne, jako różnego.
Po jednej stronie stoją wszystkie złudzenia, cała prawda po drugiej. Spróbujmy dziś zrozumieć to, że jedynie prawda jest prawdziwa. W krótszych okresach ćwiczenia, które byłyby dziś najbardziej pomocne, gdyby się je podejmowało 2 razy na godzinę, sugerowana jest taka forma. Moje szczęście i funkcja są jednym, ponieważ Bóg dał mi je obie. Wolne powtórzenie tych słów i pomyślenie o nich przez krótki czas, gdy będziesz je wypowiadał, nie zajmie więcej niż minutę, a prawdopodobnie mniej.